Co robicie, mamo, tato? Tata, co ty robisz?
Ślepa jesteś.
Siedzisz? A co robi mama? Co ty robisz? Mamo, co ty robisz?
Nie.
Nie przeszkadzaj nam.
Okej. Ale...
No nie wchodź do pokoju.
Bo mi się nudzi.
Aż noc wesoła.
Co to jest? Mamo, bo mi się nudzi.
To idź sobie weź brata i pozwiedzaj okolice czy coś.
Idź do sąsiadki.
Brat idzie ze mną na spacer.
Tego.
Oprowadzisz mnie po domu sąsiadki, tak mówią rodzice.
A.
Chodź.
Ciebie to prędzej wyślę na księżyc.
Damian.
Ma, tato, mam... Czy kurde, Damian, czy kurde, Wojtek, Wojtek, idziemy.
Łaru. Ja sobie ustawię obraz o wieleju.
Chodź, Wojtek, idziemy do tej sąsiadki, bo ja chcę...
Damian.
Już.
A ja co do tej góry.
Chodź, Wojtek, bo musisz iść ze mną.
Chodź.
Bo ja nie
Idź do
Nie chcę uszy.
wiem gdzie... Bo jeszcze się zgubię itp. Chodź tutaj.
I tyle będzie spokoju.
Chodź tutaj, chodź.
Ile te piwo miało procent?
Nie.
Tutaj, dobra. To jest dom sąsiadki, co nie?
Ojej.
No. Nie, no chyba nie świętego Chrzestnego.
A kto dzwoni?
O, klikaj te budziki.
A co to jest? O kurde!
Dzwonek. Zostaw to już gamoniu.
Ale super!
Bo zepsujesz.
Czego dzwonicie?
Au.
Co robisz?
Zostaw sobie to ja ci ręce urwę.
Co wy tu robicie?
A ty to kto?
Zadzwoniłeś do kogoś? No to jest mój chłopak, a co?
A ty to kto?
Sąsiadka gamoniu.
No i nam zadać pytanie, co robi, a co w ogóle Wojtek, co robi z nią? Tego wielkim tak powiedzieć.
Tak generalnie to przyszliśmy poznać nowych sąsiadów, czyli ciebie. Zresztą ja przyszłam poznać.
Mów do siebie.
I twojego barana.
Aha, nawet go nie znasz, że go wyzywasz.
No właśnie.
Nie muszę go znać, żeby wiedzieć, że jest ubrany jak kretyn.
Masz jakiś problem?
Dobra.
Nie. Jezu.
Chłopie, jesteś ubrany jak jakiś kretyn.
Wiesz.
Mnie tak zabić możesz tylko jego, a nie dziewczyny.
Słuchawki.
Naprawdę?
Co to w ogóle za styl? Dobra. O, ale masz dom.
Niestety, no.
Wow, ale kurde, ale się świeci.
Moi rodzice nie mieli pichmy. Nie mieli po prostu czasu na problem.
No się udało.
To jest w ogóle pokój moich chłopaków, ale wam to nie wolno chodzić.
Tak chciałbym to wiedzieć, z której choinki.
Dobra, tutaj jest... Jaki to jest?
No, co tu wchodzi?
No.
No ale ja tylko patrzę!
O.
No.
No, dlaczego wchodzisz do mojego pokoju?
Ej, to jest!
To nie jest mój pokój.
To właśnie, to chyba...
A jaki?
Cicho.
No to nie jest, to są pokój moich braci.
A na górze co jest?
Nieważne.
Na górze jest piętro.
Mogę zobaczyć coś na górze. Oła, pokoje.
Nie.
Ale
No,
Na pewno się
Czemu?
po to ja tu przyszłam, żeby poznać sąsiadów.
połamało.
To jest pokój moich sióstr.
Chodź, a głupia.
Wow. O kurde!
Muszę ci tylko zrobić.
Zostaw ta gamonie, bo spali żarówki.
Ale super! Lol.
Ale
Aleksander, pamiętaj, że
ej, dobra, koniec.
zaraz tak nie uwidział.
No co mnie bijesz, baranie?
Już. Wypadł.
O jest.
A to co to jest?
Poszedł do kibel.
łazienka.
O, ale fajne. O, no, ale fajne. No baranie, nie bij!
Przestań się bawić światłem.
No ty żeś co...
Dobra, to tutaj jest łazienka, to.
Ma słuchajcie, ale
Łazienka, pokój. Dobra, pokój zobaczyłaś, wychodź.
ale błagam, nie wchodźcie tutaj. Nie można wchodzić do tego pokoju bez pozwolenia, nie macie mojego pozwolenia, więc nie możecie.
Dobra. Kolejny pokój.
A tu?
Wystarczy, zobaczyłaś.
To jest mój pokój.
Wyjazd.
No, ale fajne.
To jest mój pokój.
Wyjazd.
No, co mnie bijesz, baranie? Co ty taki niemiły?
Już.
Nawet mnie nie znasz, a już.
Dobra, ty.
Nie, zostaw się!
No ty też nie bądź niemiła, nie wiem, ty też bijesz.
Chyba.
Ty jesteś niemiły, to jak co to jakiś baran?
Tak.
Jakiego ty masz chłopaka, kurde?
Już, spokój.
A jak, tak generalnie, jak masz na imię?
No.
A jak ty masz na imię?
Charlotte. A ty?
Jep, jep, jep.
No dobra, tyle mi wystarczy.
A ty jak masz na imię? Halo?
Ciężko stwierdzić.
No Luna!
A ty? Ty baranie, jak masz na imię? Baranie, jak masz na imię?
Ty jesteś baran.
Chyba ty, jak masz na imię? Co, mam cię dalej...
Dobra, zakuty łby, obydwie jesteście piękne. Uspokój się.
Aleksander.
Mam cię dalej nazywać baranem?
Aleksander, jeśli już musisz wiedzieć.
No. No, to super.
Trzymaj się.
Zostaw mnie, chłopie, ty! Debil! Debil, uciekam stąd!
Ale...
Aleksander.
Wariat!
Aleksander,
Tablica.
Ja stąd uciekam!
przepraszam.
Wariat! Wrócę innym razem! Wariat normalnie jakiś.
O.
Dobra, wracam do domu.
Zdzisław, to ty?